Witajcie moi mili, z tej strony Oldshool i kontynuujemy sobie przygody Donkey Konga. Długo nie nagrywaliśmy sobie odcinka, no i teraz sobie nadrobimy trochę czasu e, z nim związanego. Także od razu przechodzimy sobie do Slime Climb, aby później się zmierzyć od razu z bossem. Może od razu? Nie. Później jeszcze będzie jeden poziom. E, bardzo oryginalny, ale póki co opowiem wam trochę o tym. E, jak widzicie, jest to znowu maszt, tym razem jest to podtopiony statek i niestety woda nas zalewa. Ale ciekawostką w tym poziomie jest ta oto urocza różowa rybka. E, jest ona tak urocza, że aż słodka i chcemy ją schrupać, a raczej ona nas. Jak widzicie, jest to pirania, której się nie da zabić, ani trochę, niczym. Próbowałem. Beczka... Wow, wow, wow. Blisko było. Beczka, kula armatnia. A ty żuku. No. E, no i ta pirania ma nam uprzykrzyć życie, kiedy wpadniemy do tej wody. Woda też ma swoje złe oblicze, ponieważ jak widzieliście, podnosi się do góry e, w miarę poziomu. Na początkowych etapach jest to całkiem znośne, jednakże potem woda, cóż, jest tak wysoko, że nie możemy na przykład wrócić do bonusów, deki czy innych elementów dosyć istotnych. A! No właśnie, dosyć istotnych dla nas. No jak widzicie, teraz nie możemy sobie tutaj wlecieć. A ponadto woda cały czas idzie do góry. Ej, o, pięknie. Także musimy niezwykle uważać tutaj. Um, no i kurczę, no, trzeba uważać, trzeba niezwykle uważać. Dobra, idziemy jeszcze raz w górę. Mhm. W ogóle teraz e, chciałem wam powiedzieć, że się przeprowadziłem i niestety tutaj prędkość internetu jest dosyć mierna. Także problemy są natury technicznej, a mianowicie nie mam po prostu wystarczającej prędkości wysyłu, żeby wstawiać jakoś jeszcze szybciej, czy jakkolwiek inaczej odcinki. Także standardem chyba będzie jeden na tydzień, jeżeli nie jeden na... No nie, w sumie jeden na tydzień to już wystarczająco długo. Bo zanim to wszystko... Uuu, skrót! Pięknie! Tylko co nam po skrócie? Jak ominęliśmy przez to beczki z bonusem. Dobra, mamy nieśmiertelność. Tam badania mówią, żebyśmy szli tędy, więc sobie polecimy w dół. Jeszcze szybciej. Bonus! Pięknie. No i tak będzie to strasznie powoli nagrywane, co nie zmienia faktu, że odcinki po prostu będą przygotowywane i czekały na wrzucenie.
Okej. I druga strona. No okej, mamy wszystko. Niedługo trzeba będzie się udać do Kremlandu. Skoro mamy już prawie trzydzieści tych... A co tam weźmiemy sobie jeszcze? A widzicie, ta rybka nie daje za wygraną. No, tutaj niczego chyba nie ma. Dobra, to płyniemy w górę. Ej, ryba za nami oczywiście. Po co? Wow, żeż ty. Dobra, do góry, do, do góry, do, do góry. Ach, było blisko. Tylko teraz czy my idziemy w lewo czy w prawo? Chyba w prawo. Jaka kicha, proszę państwa, no jaka kicha. Dobra. Okej. Jeszcze dobre, dobrze by było, gdyby to był Didi, bo wiemy, że Didi szybciej lata po tych linach i tak dalej. A, au, osa. No ale co zrobić? Walczymy o przetrwanie. Tak, już nie, nie mamy żadnej literki i tak dalej. Więc tutaj nam walka o dodatkowe bonusowe życie odpada. Aha, wiesz, osy, super, woda na górę. Gdzie? A my uciekamy. Okej. O, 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 było blisko. Było blisko. Jeszcze ten tutaj. Nie. Jeszcze jeden. Okej, to było dobre. Kula armaty. Raz. Dwa. Trzy. Jest bonus. Super. Napadnij ich wszystkich. Dobra, palimy. O, życie. Znaczy małpkę chciałem powiedzieć. O, tak też można. Ja w tą stronę. Dobrze, w tym bonusie tutaj też woda nie idzie do góry. Bo by była... O! Cienka sytuacja. Dobra, jeszcze jedna. Pięknie. Z okazji trzydziestej monety pójdziemy sobie do bonusowego poziomu. Uuu, nieśmiertelność? Why not? Lecimy. A ja nie, ja chcę pójść po dekę. Haha, wiedziałem, że tam jest. Dobra, zastanawiam się, najbardziej przyda banany czy pieniążek? Pieniążek. I ryba za nami. Chodźmy zrobić sushi. <laughs> O, bonusowe życie. Super. Dobra. Mm, super, że wróciliście. Życzę, że wygrania. Naprawdę. Funky fun. Ehm, co może specjalnego zrobić wąż? Skoczyć bardzo wysoko. Jak ma na imię poziom...
A, gdzie nam pomaga ta rybka z, czo- z lampką na czole. To był chyba... Glimmers Galeon? A może Glomy Galery? Dobra, to to. O, udało się. Jesteś bystrą małpką. Jak ma na imię na ten wielki mięśniak, który blokuje Tool Bridge? Kluba! Bardzo dobrze. Mamy jedno życie bonusowe. Ile żyć można mieć... A, ile żyć mamy na starcie gry? Pięć. Który przycisk odpowiada za zmianę przy... Ouch. Kółko. <laughs> To będzie kółko. Ale w tej klawiszologii to będzie... Chwileczkę, muszę pomyśleć. B? Nie? No to będzie X. Też nie. No, spróbujmy. To będzie A. No, wiedziałem. Jak ma na imię Richio? Richio? Eee, Rambi? O, Rambi. Jej, mamy drugie życie. No i dobra, ostatnie najtrudniejsze, na którym najwięcej wydamy pieniędzy. Jak się nazywa ten świat? Hmm. Kremi Quad, Crocodile Cove. Chyba to był Kremi Quad. O, dobra odpowiedź. Jak ma na imię papuga? Hmm. Ale kurczę, tutaj się przyda umiejętność czytania książeczek instrukcji. Eee, aha. Squawax? Nie, Squawax. Squaweax. Flapper. <laughs> Nie flapper. No, szkoda. No dobra, skław, square, squo. Enticzek, penticzek, małpa na stoliczek. Jej, zgadłem. How many... O Boże. Ile samolotów zwiesza się z sufitów yy... Kong College? Cztery. Jak to nie cztery? Tam sobie banana odciąć, że to były cztery. No dobra, dwa. Jej, trzy życia. Ej, opuszczamy studio. By stracić te wszystkie życia na Bramble Blast. Ej, teraz zobaczycie, o co mi chodziło z tym poziomem. Pytanie pierwsze. Co robi wielki las, no nie wiem, winorośli ostrych na statku? Po drugie, co to ma wspólnego z chmurami? Po trzecie, przecież tu nie ma wody.
Autorzy nas uraczyli bardzo fajnym poziomem z bardzo relaksacyjną muzyką, bo wiecie, giniemy tutaj, jak padniemy na kolce. A co? Ehm, no i też jak się walniemy wtedy na górze, też giniemy. A jedynym sposobem tutaj poruszania się zazwyczaj są beczki. Nie jest to oczywiście reguła, ponieważ w różnych etapach o takim podobnym wystroju roślinności mamy też sekcje swobodne, na przykład gdzie się poruszamy małpą oraz zwierzakiem. Chyba to jest tylko... Ups. A tam niczego nie było. Jest to papug papuga. A my musimy tutaj niestety sobie póki co używać beczek. No trochę to czasu zajmie. Więc błądzimy, dobłądzimy, wyjdziemy stąd. Oho. Górę. Nie, na górze niczego nie ma. O, tutaj jest. To tam coś było. No to giniemy. No i teraz problem jak zginąć. Nie możemy się wstrzelić nawet w winorośl. O. Gin. I ty gin. A, i ostatnią osobliwością tego poziomu jest... Um, są bonusy. Bo pamiętam i to bardzo dobrze, że niekiedy bonusy są w fałszywych ścianach. E, no a wyobrażacie sobie szukanie tych fałszywych ścian, kiedy wszystkie mogą cię zabić? Bo ja nie. Ale co tu zrobić? Jak się chce mieć wszystkie, bo wszystkie jedne, to trzeba się nachapać. A co, weźmy sobie literkę. Oj. Osa? To nie, dziękujemy. Idziemy tędy. Siup. I teraz pójdziemy w dół. Niech banan nas prowadzi. Jeżeli do czegoś ciekawego dolecimy. O, bonusik. Ale to nie było to, co się spodziewałem, czyli bonus zwykły. Dobra, mam literkę. Cyk, cyk. I cyk. Dobra. Okej, tutaj. O.
No i jak widzicie, mamy tutaj drugi rodzaj beczki. Bo nie będą to tylko zwykłe takie szynowe beczki, jak to je nazywam. Albo strzałeczkowe. Tylko właśnie też takie uprzykrzające życie, kręcące się swobodnie. Okej, w lewo pójdziemy, zobaczymy. A nie, tam nie można. Sobie znajdziemy tutaj teraz... O, widzieliście? Beczka. Mhm. Tędy. U góry niczego nie ma. Super, okej. Tutaj w rogu mamy coś. Banan! Idziemy za bananem. I jest bonus. Znajdźmy tokena. No jasne, w tym gąszczu. Dobra, teraz polega ten bonus po prostu na znalezieniu właściwej ścieżki. Aha, ślepy zaułek. Mhm, tutaj. Obróć się. Nie. Chciało tutaj na ukos, dobra. Mhm. Tak sobie myślę, że dawno nie nagraliśmy Duke'a Nukem. Duke Nukem, prawda? Ale uprzed... Uuu, nie zdążyliśmy. No! <laughs> Mam mały włos. Problem z Duke'iem polega na tym, że go nie nagrywam z prostej przyczyny. Nagrałem odcinek. Piękny, półtorej godzinny odcinek z Duke'a. Żeby, wiecie, podzielić na dwoje. Ale... Pech chciał. Niestety. Mm, no się nie włączyło nagrywanie. No znaczy włączyło się, włączyło. Ale <laughs> był na tyle kapryśny emulator, że było zaznaczony, a czy nie zaznaczony jeden haczyk w, e, w wtyczce graficznej, przez co mm, jest nagrany dźwięk, jest nagrany mój komentarz, ale nie ma niczego poza czarnym ekranem. No i tutaj odcinek zdechł. I chyba muszę tutaj, to jest kolejna motywacja, żeby nagrać odcinek, w którym, o, będzie bonusowy poziom, w którym pokażę wam, jak ja ustawiam te wszystkie emulatory i programy, zanim to nagram. Bo jednak wszystko się wydaje łatwe, jak się już przy tym siedzi, siedzi i się z tym dłubie dosyć długo. No ale dla takiego gracza, który pierwszy raz próbuje swoich sił, może to być czarna magia. Pełna zaułków. O kurczę, chciałem tam tą beczkę wejść. O. Aha, pieniążek. No super.
No i może przy odrobinie jeszcze chęci. O, o bonusów. E, nagram wam. Ale mówię, mm, tam jest tylko parę rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę. Większej filozofii mm, tutaj nie ma. Może komuś się to przyda, może nie. Dobra, szybko, cik. Ups. No i pięknie. Bo tam jest e, balonik z dwoma rzeczami, tylko trzeba go dogonić. Mm, to jest pies pogrzebany. Czy jak to się tam mówi? Okej. Cyk, cyk. Okej, mamy życie. I się pokręcimy trochę tutaj. Okej. Sio. Leć. A, było blisko. Cyk. E, tam chyba niczego nie ma. No dobra, mamy save, quick save'y. Sobie zapiszemy i sprawdzimy. E, tam niczego nie ma, zdecydowanie. Okej. Albo nie, nie będziemy się zaczepiać. Ja sobie żyję swobodnie. Okej. A, żuki! Leć. No. E, co to było? Okej. Nie wiem. <laughs> Okej. Dobra. Mm, mamy dużo żyć, tam jedno w tę, jedno w tamtą. Nic się nie stanie. Zwłaszcza, że mamy ten balonik tutaj. Jakby autorzy gry przewidzieli, tutaj będziesz ginął dosyć często. Masz bonus od nas. Bierz ten balonik i się ciesz. Dobra. Jeszcze raz zmieniam sobie na Didi, bo nie ma sensu tracić czasu na latanie tymi beczkami. Okej. Na jedno wyszło. Beczka. Banan czy nie banan? Jedziemy za bananem. O nie, nie, nie. Ja tam wiem. To nas wystrzeli. Aha. Na jedno wyszło. Hmm. Za dużego wyboru to my tu nie mamy.
Beczka do góry czy beczka w dół? Tam jest deka. Proszę państwa, znaleźliśmy dekę. Teraz trzeba wykombinować, jak się do niej dostać. A pójdziemy sobie tutaj i zobaczymy, gdzie nas to wystrzeli. Złe miejsce nas to wystrzeliło. Może tam jest bonus? Ty, warto sprawdzić. Trzeba wziąć drugą małpę i tam dolecieć. A co tam? Mamy save'a to... Co, będziemy tracić czas? A. Nie, potrzebuję dwóch małp. Zdecydowanie. Okej, powolutku. Przelecimy. Ej, mam was gdzieś. Banany. Hmm, to nam nic nie dało. Okej, do góry. O, obróć się. Zobaczymy sobie w sumie, jak tu już jesteśmy, co jest tam na ukos. Aha, nic. Co za wiele nie straciliśmy. Okej. Teraz w dół. I w tą beczkę. Dobra. Na ukos. No, kurczę. No dobra, to nie sprawdzimy, co tam było. Mój się trudno. No może jednak. A może jednak się uda. <laughs> A może jednak dolecimy i sprawdzimy, co tam jest. Jeden żuk. Zdechł. Dobra. Jeszcze raz. Bananki. Ale dobra, teraz sobie zapiszemy grę. Wiem, trochę to nieuczciwe, no ale... Chyba was nie będę katował tym, jak zdobyć wszystkie bonusy w tej grze, prawda? Zwłaszcza, że nie pamiętam dokładnie wszystkich. Cyk, cyk. Okej. Okay. I tutaj. Beczka. I zapisujemy. To wystrzeliło.
No. Okej. Bonus? Nie ma bonusu. A, moje sumienie jest czyste. Spokojne. Cyk, cyk. I teraz wymierzysz w tą ważkę, będzie najlepiej. Cyk. O, jest. A, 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 a. Bonus. Ej, tutaj jest nasz przyjaciel papużek, który nas zaprowadził, uwaga, do deki. Chodź, Deko, chodź, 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 moja piękna. Piękna, srebrzysta, smakowita, trzynasta deko. Mhm. O, o, czerwonosy. To ich nawet nie możemy zabić. O, w górę. W dół. Wow, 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 wow. Dobra. Powolutku, powolutku. O. I bonusik w gratisie. Zobaczmy. Aha, papugą przejść na czas. Dobra, mamy, widzę, jedną szansę tutaj. Wow, było blisko. Chyba papugą możemy nawet dotknąć tych um, winorośli. Nie wiem, co to tak w sumie jest, jak to nazwać. Oj, życie, tfu, czasem się... Oj, małpa, uważaj. O, super. Jeszcze banany, super. Mm, bardzo owocne. No i literka, kurczę, same bonusy. Jeszcze gdzieś tutaj jest małpa, z tego co słyszę. To był błąd, to był straszny błąd. No nie no, powtórka z rozrywki. <laughs> No dobra, przynajmniej mam małpę. Ej, możemy sobie wziąć tego jednego banana. Mhm. Okej. Znowu czerwone osy. No w sumie banany też sobie pozdobywamy. Wow. To nie było fajne. Nie bierzemy bonusu, lecimy w ten. Okej. Teraz nas wystrzeli. Czy gdzie ta małpa tak wyje? Może w górę? Nie. Dobra, chrzanić małpę. Zrobiliśmy poziom i czeka nas boss.
Flood Girl Conquest. Nie, Contest. Pomyliły mi się słowa. <laughs> Dobra. I naszym przeciwnikiem jest... U, mamy czterdzieści żyć. Ten oto przyjemniaczek. Strategia do tego pana jest dosyć prosta. W momencie, kiedy ląduje, trzeba podskoczyć, ponieważ jak przywali w ziemię, to nas ogłusza. Hmm, po kilku razach... O. Zrzuca nam beczkę z dynamitem, którą trzeba pochwycić, po prostu w niego pieprznąć. No i póki co na tym polega cała filozofia, że teraz przyspieszy. Mhm. Beczka, pięknie. Oczywiście jak każdy boss składa się z trzech etapów. Eee, póki co to będzie po prostu podskakiwanie szybciej. A zaraz zacznie się zabawa, bo jegomość postanowi sobie skakać jeszcze w inne miejsce. Więc teraz po prostu przeskaku-, e, przelecimy sobie pod nim. Mhm. Łap. Łap granat. O, ty żyć. Co nas zaskoczył? Sobie przebiegniemy. Beczka. Co za Didi? Dixie. Moją ukochaną. O tych. Okej. A. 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 Co to było? <laughs> Co to było? Dobra, jeszcze raz powtórka. Ciekawe, czy mi analog działa. Nie, analog mi nie działa. Pamiętajcie, że jak gracie na joysticku, to wcześniej nie smarować krem, kremem rąk. O nie, nie. Ups. No i teraz zabawa od nowa. Dawaj beczkę. Dawaj beczkę. Łap beczkę. Przynajmniej im później ten, im dłużej z nim walczymy, tym szybciej ląduje. Im mniej, krócej czekamy na tą beczuszkę. Okej. Łap. Nie dawaj Didiego. Oddawaj Didiego. Łoty w życiu. Okej. Tutaj. A. Chciałbyś. Chciałbyś mnie zdeptać. A ty w żyć.
Każdego bossa przystało ma jeszcze trzeci etap, pełen radości i tak dalej. Save. A, chciałbyś. Szlak. No, jakim cudem? Dobra, uciekamy. Uciekamy w lewo. Pięknie. Dynamit. Dawaj dynamit. Łap go. Dobra. Sobie skaczemy. Ta, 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 ta. No. Okej. Łap go. Zobaczcie, jak na ironię, ale to jak na ironię, za tym razem mi się uda go pokonać. No zobaczycie. Bankowo tak będzie. Nie ma bata. O, poleciał! Żryjcie go, piranie. No i dobra. Udało nam się skończyć kolejny świat. Teraz się udamy do jednego z fajniejszych, bardziej rozrywkowych, czyli Kremlandu. Crazy Kremland. Gdzie dominują pszczoły oraz kolejki górskie. No dobra, ale o tym sobie pogadamy za jakiś czas. Póki co sobie tutaj skończymy granie, zrobimy save'a. Co by nie było, sprawdźmy. Jest save. No i dobra, nagrywanie skończone. Was żegnam. No i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że odcinek w miarę szybko wyląduje na YouTubie. A mimo wszystko, jak chcecie, to polecimy komuś. Stawcie na Facebooka, czy to gdzie tam chcecie. I pozdrawiam GameStube, jeżeli ktoś mnie ogląda z tego kanału. Widzieliście ostatniego live'a z Dodi? <laughs> Dobra, na razie, trzymajcie się, cześć!